Ostatnia fala upałów sprawiła, że szczecinianie przypomnieli sobie o miejskich kąpieliskach. Jest ich w Szczecinie cztery: Dziewoklicz, Arkonka, Gontynka i Głębokie. Ze względu na stan wody z użytku wyłączono plażę w Dąbiu. Proponowana przez nie oferta jest bardzo podobna. Ceny ustalone przez Urząd Miejski obowiązują wszędzie takie same. Wstęp dla dorosłych wynosi 8 tysięcy. Bilety ulgowe są po 4 tysiące. Niektóre kąpieliska wprowadzają dodatkowe ulgi. Na przykład na Arkonce za darmo wchodzą dzieci z domów dziecka, inwalidzi pierwszej klasy, osoby powyżej 70 lat. Z ulg korzystają zaś emeryci. Ceny wypożyczania sprzętu zostały ustalone indywidualnie na każdym kąpielisku. Wynajęcie leżaka na cały dzień kosztuje od 10 do 20 tysięcy. Ceny łódek, kajaków i rowerów wodnych wahają się od 30 do 50 tysięcy za godzinę. Plażowicze mogą korzystać także z boisk do siatkówki i stołów ping-pongowych. Atrakcji dla dzieci nie ma zbyt wiele. Pojedyncze huśtawki, ślizgawki i piaskownice. Jedyna zjeżdżalnia z prawdziwego zdarzenia, znajdująca się na Głębokim, wciąż pozostaje nieczynna. Także sprawa zaopatrzenia nie wygląda najlepiej. Wydawałoby się, że w czasach wolnego handlu, przynajmniej z punktami gastronomicznymi, nie powinno być kłopotów. Tymczasem ajentów brak. Nadal pozostaje nieczynny nowo wybudowany pawilon usługowo-handlowy na Głębokim, choć jak nas poinformowano, Urząd Miejski znalazł już podobno inwestora. Ogólnie mówiąc, szczecińskie kąpieliska, choć czyste, nie sprawiają najlepszego wrażenia ze swoją skromną ofertą. Na pewno przyczyną tego stanu jest brak pieniędzy na nowe inwestycje, ale czy jedyną?